Pat, czy mnie słyszysz?
Tak, Warsaw, tak, przepraszam, Warszawa.
Świetnie, że się tak szybko zreflektowałeś. Rozumiem, że jest duże niezadowolenie związane z tą fatalną pomyłką z wysłaniem zimowców na letnie igrzyska i zdaje się, że macie też, dotarliście do kogoś bezpośrednio. Powiedz, o co chodzi.
Tak, dotarliśmy do Roberta Matei, naszego czołowego skoczka narciarskiego.
On zdaje się, że też padł ofiarą tej fatalnej pomyłki.
Tak, wystąpił w konkurencji pływackiej, zdaje się 200 metrów motylkiem.
Czy Kamil do niego dotarł?
Kamil właśnie, zdaje się, będzie teraz z nim przeprowadzał rozmowę, więc może połączymy się bezpośrednio.
Dobrze, zanim się połączymy, ja jeszcze raz tylko szybko przypomnę numery do nas, do radiostacji 022 to kierunkowy, 622 26 26, 625 36 30. To były dwa numery, gdyby ktoś się nie zorientował. No i oczywiście konkurs wiersza już za chwileczkę.
Z Sydney dla radiostacji ponownie Kamil Dąbrowa. Jestem na meczu polskiej reprezentacji biatlonistów z reprezentacją amerykańskich koszykarzy. Gramy oczywiście w koszykówkę. Wyniku może nie będę podawał. Polscy biatloniści dzielnie walczą, narty i kijki troszeczkę przeszkadzają im, ale broń na plecach może w końcówce przeważyć szale meczu. Spotykam na trybunach Roberta Mateję, który kibicuje dzielnie kolegom biatlonistom, ponieważ on również, skoczek narciarski, nie wystąpił w swojej dyscyplinie w Sydney na skutek fatalnej pomyłki w ukwicie. Robercie, jak to się stało?
Tak, no byłem właśnie na zgrupowaniu na Igielicie, sucha zaprawa, zgrupowanie do skoków.
Przygotowywałeś się do sezonu.
Tak, w Polsce, w Zakopanem. No i dostałem właśnie z Urzędu Kultury Fizycznej wezwanie, że jadę do Sydney. No, to byłem zaskoczony.
Proszę Państwa, w tej chwili dosyć dramatyczna sytuacja, ponieważ jeden z polskich biatlonistów wyciągnął karabin i mierzy do Gary Paytona.
To Jacek. Co?
Mirek, odłóż! W tym momencie na szczęście uwagi trenera sprawiły, że Mirek odłożył karabin. Mecz toczy się dalej, ale my wracamy do rozmowy. Robert, opowiedz, co działo się na Igielicie i jak to się stało, że przyjechałeś do Sydney?
No i z tego Igielitu wylądowałem w Sydney właśnie tutaj na pływalni, bo okazało się, że mam występować w pływaniu w 200 metrów delfinem.
200 metrów stylem motylkowym.
200 metrów. Tak, to się motylkowy nazywa, nawet nie wiem, jak to się nazywa. No i no, ale to było wszystko tak nagle, ja się ubrałem w ten mój strój, założyłem buty narciarskie, no nie narty, tylko narty zdążyłem zdjąć i od razu dostałem wezwanie właśnie, że skok do wody. No ja z tymi...
No i eliminacje. Najpierw wystąpiłeś w eliminacjach i wiem, że było...
Tak, dobrze mi szło przez pierwsze 100 metrów.
Tak.
No bo niestety te buty dają mi tą przewagę, że robię dużą falę i jak mucę, to taka jest fala, że po prostu zalewa tych, którzy obok płyną.
Tak. Właśnie, ja może powiem naszym słuchaczom, że trzech
Ja trochę umiałem wcześniej motylkowym, ale ta sucha zaprawa na igelicie mi trochę pomogła.
zawodników utonęło, dwóch Niemców i Mozambijczyk płynąc z Robertem utonęło, niestety fala, duża fala.
Tak. Tak, no sorry, no.
Duża fala wywołana nartami. Powiedz, jak było dalej. Potem półfinał.
Potem w półfinale trochę mi poszło gorzej, ponieważ no, zacząłem tracić siłę i zaczął mi nasiąkać wodą ten strój. Do kasku też się nalało, zalewało mi oczy.
Kostium. Ale znowu drugie miejsce i wystąpiłeś w finale.
Tak. No i popełniłem, wiesz, fatalny błąd popełniłem po prostu w trzecim, bo przy nawrocie coś mi tam, zrobiłem boklewa, wiesz, rozstaw nad tył w styl V, no i mnie zastawiło mnie to.
I znowu styl V. I to cię wyhamowało.
To mnie wyhamowało, tak,
Zupełnie w poprzek pływalni stanąłeś w pewnym momencie.
wiesz, no i trudno mi się było z tego wykaraskać. No już później, wiesz, starałem się, rzuciłem się, wiesz, no całego, że właśnie nie nogi, tylko rękami pracowałem.
No i
No przy ciele bardzo.
dopłynąłeś do końca.
Dopłynąłem, ale i nie na ostatnim miejscu, wiesz. Nie na ostatnim, byłem przedostatni. Czyli jeszcze tego ostatniego tam zachlapałem, wiesz.
Dziękuję ci, Robert, za rozmowę. Amerykańscy koszykarze cały czas grają, już właściwie trzecia piątka na boisku, ponieważ co bardziej nerwowi zawodnicy polscy zaczęli strzelać po prostu do Amerykanów jak do tarcz. Wynik 178-32 dla Amerykanów, ale ich jest już naprawdę tylko trzech murzynów zostało na boisku. Tyle dla radiostacji z Sydney, Kamil Dąbrowa.
12:57, jedno z ostatnich połączeń bezpośrednich z Sydney. Halo, Pat, czy mnie słyszysz?
Halo, halo, Warszawa, jestem.
Spróbujmy uciec od tych przyziemnych problemów, które no niestety nam zrelacjonowałeś w ciągu ostatniej półtorej godziny. Wiem, że Kamil też popadł w przygnębienie po tych wszystkich jego odkryciach. Zdaje się, że tutaj kluczowy, taki najważniejszy, najbardziej przykry wpływ miała ta sytuacja bardzo niezręczna z tego meczu koszykówki, gdzie tam doszło do tej strzelaniny z naszą reprezentacją.
Mhm. Tak. W tej chwili tak tutaj mam podgląd na wizji, trwa tam cały czas jakaś szarpanina.
Mhm.
Straciłem kontakt nawet z Kamilem.
No mam nadzieję, że jemu się nic złego nie przydarzy, że tutaj do nas wrócicie.
No jest z nim w końcu Robert Mateja.
A no tak, Robert ma na pewno ten swój kostium, więc to na pewno wytłumia ciosy. Ja wiem, że ty nawiązałeś również zupełnie pozasportowy kontakt, czy <laughs> oczywiście niczego nie sugeruję, z Polonią australijską.
Mhm, tak. Byłem tutaj na paru obiadach, na mszy świętej oczywiście.
Mhm.
No i dostałem także, tutaj ktoś z Polonii usłyszał, że radiostacja Radio NRD przeprowadza konkurs wiersza sportowego.
Tak, tak, tak.
No i spotkałem tu właśnie taki 16-letni chłopak, rodzice wyjechali w 68 do Australii.
Rozumiem. Czy jeszcze mówi po polsku, czy niestety?
Tak, on mówi, nawet pisze po polsku właśnie i pisze poezję.
Och, to pięknie. Mhm.
Mark Kipura, czyli Marek Kipura po prostu.
No tak, oczywiście.
No i tu internetem przysłał mi, bo wcześniej rozmawiałem z nim, wspominałem, że będzie właśnie w radiostacji taka działka poświęcona wierszowi sportowemu.
Tak. Tak, tak.
Przysłał mi internetem właśnie ostatni swój wiersz. To nie jest jego jedyny wiersz sportowy.
Czyli mówiąc działka, chodzi ci o część, tak?
Dodam, ale jeden z lepszych.
Widzę, że już zaczynasz mieć takie naleciałości angielskie.
Tak. Tak, sorry.
Czyli chciałbyś nam zaprezentować?
Tak, ja może go odczytam i w ten sposób jakby zareklamuję polonijne dokonania poetyckie Marka.
Jasne.
Wiersz pod tytułem Kolce.
Tak.
Miękko wchodzimy w murawę. Szpicami pieścimy trawę. Ziemia oddaje nam swe soki, my rozpieramy ją na boki. Byle dalej, głębiej byle, lepiej biec niż pędzić na kobyle.
No co ty na to? Znaczy tutaj...
No, szczególnie mi się tutaj podoba pozycja podmiotu lirycznego, który umieszczony jest wewnątrz, w kolcu buta sportowego. To jest bardzo oryginalne.
No tak, ale te rymy, powiem ci szczerze, że...
Rymy nawiązują do najlepszych dokonań polskiego wiersza średniowiecznego, do jego odmiany kieleckiej, więc tu również prawdziwy krytyk nie może się przyczepić.
No nie wiedziałem, że ty jako komentator sportowy posiadasz również tak wszechstronną wiedzę, chociaż z drugiej strony twoja inteligentna twarz wskazuje na to, że jesteś osobą właśnie wszechstronną. No ja tutaj niestety spoglądam na zegarek, jestem dźgany również kijkiem narciarskim i to jest niestety sygnał dla nas, że nasze bezpośrednie połączenie z Sydney musi się właśnie zakończyć. Dziękuję ci bardzo, Pat.
No, dziękuję, ja zasłaniam żaluzję.
Miłych snów. Pozdrów również Kamila. Drodzy słuchacze, w ten sposób mam nadzieję, że już wiecie, skąd te drobne potknięcia polskiej reprezentacji. To się w najbliższych tygodniach powinno zmienić. Trzymajcie kciuki za nich, trzymajcie kciuki za nas. Jeszcze tylko powiem, że te wszystkie trudne do zrealizowania technicznie połączenia zrealizował Irek Rybczyński i no, dzięki temu wyłącznie się udała ta audycja. Mam nadzieję, że się udało, bo właściwie to może ja sobie tak tutaj prawie komplementy. No nic, zastanowię się nad tym. To było Radio NRD. Trzymajcie się wszyscy.